Jeszcze nie słyszałam, jak śpiewam, pomijając w głowie. Teraz słyszę to samo, co wy. Spora różnica. Mam niewiarygodny talent.
Hey, Joey.
O, cześć, Joey.
Już odpalasz?
Mhm.
Eddie? Doberek. Wpadłem po pocztę. Gdzie jest? Na stoliku. Nie kładziesz tutaj? Eddie woli tam.
Witam serdecznie. Troszeczkę wcześniej zrobiłem live'a, ale to tylko parę minut wcześniej.
To jajka a la Eddie.
Co tam słychać ogólnie?
Co? Myślałem, że lubisz w żarce z dziurką, ale ja.
Siema, siema.
Lubię, ale Eddie przyrządza w ten sposób jajecznicę do sopy.
Jak tam e, niedziela mija?
Zmywam się. Na razie. Jak wam się żyje?
O, pięknie.
Sama radość. Tak dobrze?
Jak? Dobre?
Cieszę się.
Dobrze podsmażone?
Mhm.
Tak?
Dość tego. Przychodzi tu taki wczoraj nowe jajka.
O, no to fajnie, to fajnie, to się cieszę.
Przemieszcza pocztę.
Nam to tam w miarę, w miarę zleciało.
Mówi na razie.
Ogólnie. Ogólnie, nie, znaczy w sumie niedziela w sumie nie tak źle
Wypija sok. Nie ma soku dla potrzebujących. Gdzie mój sok?
leci.
Tam stoi drugi karton.
A dzisiaj Barcelona gra z Atletico Madryt.
To już nie chodzi o sok.
Ciekawe, jak tam, jak tam im pójdzie.
A o co? O jajka.
Co tam? Siema, siema Hubercik. Co tam za dobre wieści masz?
Czyje wolisz, jego czy moje? Lubię je tak samo. Daj spokój. Nie da się lubić tak samo. Chcę znać odpowiedź. A co za różnica? Twoich jajek już nie ma. Zabrałeś i poszedłeś. Myślałeś, że nie znajdę nowych?
A, zna- znalazłeś jednak.
Kanał rozrywkowy.
Bo tam wcześniej pisałeś, że nie mogę znaleźć.
Za bieżnicy
Jak, jak, jak coś tam chyba wczoraj nawet pisałeś, Hubercik, że, że tam, że nie mogę znaleźć.
Kończycie wreszcie? To mój telewizor. Przestań. Ugryź się. Monika, przełączę kanały. Poskarż się mamie. Zostałam mamą w tej waszej sztuce? Nie dam się wciągnąć do dziwnego wymiaru geleni. Wezmę długą, gorącą kąpiel, bo doprowadzacie mnie do szału, dzieciaki.
No, no to fajnie.
I bardzo dobrze.
Co zrobimy?
Jak zasłużył to.
Możemy nadać program rozrywkowy. Mówię o tej sytuacji.
No tak to Hubercik ten. Dzięki, dzięki.
Odkąd tu mieszkasz, mam urwanie głowy.
Że, że tak napisałeś.
Znowu wydajesz ultradźwięki.
No sporo, sporo mam.
Nie zniosę tego, że ciągle tu jesteś. Dlaczego?
Bo nie miałem dużo kasy. <laughs> Nieźle. No i no tak.
Dla ciebie to zabawa?
Otóż to.
Myślałem, że się wygłupiałem.
Tam chyba z, nie, chyba ze sto dziewięćdziesiąt mam, ale wcześniej pousuwałem.
Tak samo jak Naprawdę?
Wcześniej, kurczę, i niepotrzebnie posuwałem.
Musiałam cię kochać jako brata, ale generalnie
Ale trudno, tam miałem, miałem tam chyba trzydzieści tysięcy w plecy co do wyświetleń.
Za co?
Ile lat?
Byłeś wredny, dokuczałeś mi, zawsze stawiałeś na swoim.
Mm, trzydzieści jeden. W tym roku trzydzieści dwa. E, Julia Stępień, hej hej.
I to cię nie bawiło?
Mm, czy jak zjadłem kurczak y, box i paczkę krówek tylko dzisiaj, to będę z, z, no pewnie.
Przykro mi to słyszeć. Ale teraz cię kocham.
Jak jeszcze te. Jeszcze w zależności o której godzinie zjadłeś, tak?
I nie dlatego, że muszę. Serio?
To jeszcze można jeszcze delikatnie poćwiczyć. I... A tak to ile lat masz, e, Abdulki?
Tylko przestań mnie wkurzać.
Ogólnie może lepiej. Um, która klasa?
Nie ma sprawy. Inaczej cię zabiję.
Hugo mówisz? Hubercik lepiej.
Oglądamy kanał rozrywkowy?
Tam Hugo to była kiedyś ta gra.
Nie będzie mi widać, jak będę zamykać oczy.
Może lepiej zamknij.
Ale nie będzie mi widać, jak będę zamykać.
No wiesz co? Co? Możemy obejrzeć to całe
Hmm, chyba nie. Nie, nie będzie.
Dobra.
Jo, już to widać ten <laughs> taki mój bordelnik. Spoko, spoko. To swojego syfu nie, nie, bo nie pokazuję, bo tam do parali mam. Natalia T K, siema, siema. Tam właśnie dzisiaj e, testowałem jak tam e, z ręką, czy będę mógł właśnie robić live'a w takim właśnie e, obrazie, bo tam e, trochę inaczej próbowałem.
To był pierwszy Nie mogę pracować z takimi ludźmi. Jasne.
I właśnie spoko, spoko właśnie, jak się uda, to jutro mm, live'ik będzie z Fortnite'a. E, co ten tam oglądasz na tle?
Ma głos, a nie ma teledysku.
E, przyjaciele.
A co z tobą?
E, Hubercik cię pozdrawia.
Mam teledysk.
Pozdrawiam również.
Ta kobieta ma talent, ale producenci twierdzą, że nie ma odpowiedniego wyglądu.
Ul, Ulu? Książka to? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ulu książka, nie wiem.
Jest jak zwierzę w schronisku, którego nikt nie chce, bo nie jest dość ładny. Jak stary cuchnący pies. Ten wąs kot.
Ta piosenka ma tyle znaczeń. Eddie, pogramy w piłkarzyki? Nie interesuję się sportem.
A dzięki, dzięki. No myślałem, że jakoś jest spoko tej bluzki, ale
Trudno.
taka zły, zły, zwykła bluzka.
Nieważne, czas na słoneczny patrol.
Ulubiony kolor to niebieski.
Lubisz ten serial? A ty nie? To tylko ładni ludzie biegający po plaży. Na tym polega jego geniusz.
Ulubiony kolor to niebieski.
Ładni ludzie.
Dzięki, dzięki, dzięki Hubert. Dzięki.
Biegają.
Mam jeszcze i Tora, i Son Goku z Dragon Balla. Właśnie mi sprezentowała e, moja dziewczyna. Jako lubisz zupę? Mm, z dzieciństwa mm, to lubiałem ogórkową, a teraz mm, kurczę, no nie wiem, pomidorowa, mm, rosół, a ogólnie pomidorowa mi się wydaje. Ile lat? trzydzieści jeden.
Kiedy twoja mama zrobi czerwony barszcz?
Musisz się zapytać. Pewnie w tygodniu. Jaki sport lubisz? Yy, boks. Yy, Dominiko. De, de kogo? Yy, boks lubię. Kiedy masz urodziny? Yy, listopad. Listopad. Yy, w Andrzejki.
Wonny kot, wonny kot. Czym oni karmią cię? Wszyscy razem. Wonny kot, wonny kot. To nie twoja wina. Monika? Do weterynarza nie zabieramy. Chandler. O inne zwierzęta bardziej dbają. Joey?
trzydziesty.
Być może nie pachniesz różami. Rachel? Nie lubią cię ludzie z nosami. Dla ciebie nie starczyło Ross. I refren.
siódmego września. No to jeszcze, jeszcze kawałek.
Sponsorem programu był producent leku Juvit D trzy Max w kroplach.
Ale tak się mówi. Czas szybko leci.
Sponsorem programu był Cwiger, właściciel sklepu internetowego cwiger kropka p l. Na program zaprasza sponsor, producent smartfonów Motorola Razr oraz Motorola Edge.
Yy, tak, tak, mam dziewczynę. Yy, co się stało z ręką? Yy, operację miałem, cieśnię nadgarstka.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Ibum Forte na ból i gorączkę u dzieci.
Mm.
Przykro mi, Amber.
Z ręką, no, nie najgorzej, nie najgorzej.
Brat zawsze musi postawić na swoim. Wybaczcie, co się działo?
Ta chyba w czwartek, jak w czwartek przyjmuje ortopeda, to na zdjęcie szwów.
To już końcówka. Wiem o tym, ale nie możemy być razem.
No, ale chyba mi się da, że chyba nie ma znaczenia.
Nie powiedziałem ci o czymś. Jestem twoim.
No tam tylko jeden, tam e, pani musi być od e, zdjęcia szwów.
Przyrobię
Tak mi się wydaje i tam mi się wydaje, że chyba tam będzie bez problemu.
Dostaję nagrodę za rozdzielenie syjamskich bliźniąt.
Mm.
Potem jadę z Amber do Wenezueli poznać żonę brata, Ramona.
Yy, nic się stało, Hubercik. Yy, mm, tak, tak, mam dziecko.
Tam znajduję największy szmaragd świata.
Córeczkę. A tak jak mówię, yy, co z ręką, to właśnie teraz miałem drugą operację. Yy, Cieśnię nadgarstka prawo yy, miałem w grudniu yy, dwudziestego siódmego,
Przyjaciele.
a, lewo, a lewa dłoń yy, trzynastego marca. Yy, mam dla Ciebie pytanie. No co tam? Co to za pytanie? A gdzie jest? Yy,
Mama.
u tej, u mamy. Po prostu yy, u, u byłej. Nie wyszło na mnie. Tak, jest.
Hmm.
Co tam? Co tam za pytanie masz? Mhm. No.
Zagraj ze mną. Nie. Ta gra jest potworna.
A.
Dwudziestu bezrękich ludków połączonych stalową
Powiedział.
O?
rurą przez biodra, zmuszonych do grania w piłkę na wieki? Co na to prawa człowieka?
No co tam? Co tam za pytanie masz?
Plastikowe kobietki dobrze się bawią.
Ale też i e, ogląda live'a.
Zaproś współlokatora. Nie przepada za piłkarzykami. Nie układa wam się?
<laughs> Lubisz mleko z piersi indyka.
W porządku, ale rzadko wychodzi z pokoju. Bo nie próbowałeś go lepiej poznać.
<laughs> Lubię, lubię.
Nie musimy.
Oj, Hubercik, dobre, dobre. Dobre.
Co to było? Cześć. Może napijesz się piwa i porozmawiasz z nami?
Co tam, co tam za pytanie, no?
Dlaczego nie? Super.
Mm.
Niestety muszę lecieć na spotkanie miłośników zielonych jajek i szynki.
Jaki jest ulubiony ten?
Dlaczego nie chciał ich jeść hot dog?
Yy, już właśnie yy, jest ze mną od trzech lat.
Miłej zabawy. Prawda? Pogadaj z nim.
Jest inteligentna, piękne oczy ma, włosy, usta, uśmiech, głos, piękną figurę ma.
Rajdocy dostają dużo mandatów?
Po prostu inteligentna jest bardzo.
Oczywiście, że ja ją. Myślała, że Sean Penn to stolica Kambodży.
A czy pokażę ją? Jest na szorcie.
Przecież każdy wie, że stolicą Kambodży
Mm.
Tam wystarczy trochę po, po, na spokojnie popatrzeć.
Też mam jedną. Jem śniadanie z moją ostatnią dziewczyną.
A jak tam smakowała zupa? O kurde, no Hubercik, bardzo dobra zupka.
Nagle patrzy na mnie i mówi: nie chcę się z tobą spotykać.
trzydzieści siedem.
Zupełnie jakby wyrwała mi serce z klatki piersiowej i rozmaśliła je na moim życiu.
O, o pięć lat jest starszy.
Poczułem, że zaczynam spadać w otchłań i ciągle spadam i chyba nigdy nie przestanę. To nie było zbyt zabawne.
Następny nabijający się, że jestem starsza.
Robię co się da, powiedział Zrzęda stary, a szczury grały na marakasach.
Dlatego ja nie, nie lubię, jak o mnie mówisz.
Dziękuję i dobranoc. To chyba nie jest jedyne źródło utrzymania Phoebe.
Monika.
Świetny występ, wiem. Zbieramy się? Też powinniśmy, mam rano pacjentów. Zawsze nocujemy u ciebie. Zostańmy dzisiaj u mnie. Nie wziąłem piżamki. Może okaże się zbędna.
Następnym razem to mnie tu nie ma.
Moja mała siostrzyczka.
Herbatkę.
Cicho, jest mi dobrze. Jak miło. Muszę wygłosić przemowę. Ze wszystkich facetów, z jakimi spotykała się Monika, a było ich sporo, ciebie lubię najbardziej.
Monia, Natalia cię pozdrawia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam również.
Miło to słyszeć.
Herbatkę pije.
Mnie lubi najbardziej. A było ich sporo. Żartowała. Jest stuknięta. Jest już martwa. Szukam Ediego Menojka. Nie ma go. Jestem Chandler. Przekazać mu wiadomości albo akwarium? Dzięki.
Spoko, spoko. Idzie się skąpać problemu.
Jestem Tilly.
Dominiko de Coco cię pozdrawia.
Dziękuję bardzo.
Zgaduję, że
Więc do której będzie live? No nie wiem. Tak jeszcze z trzydzieści minut.
wspomniał o tobie w czasie przerażającej pogawędki.
Bo tam e, mm, mm, pierwszy, pierwszy live będzie do dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
Jest trochę uczuciowy. No właśnie. Czy Eddie nie jest nieco Nieco country?
No ogólnie jeszcze dziesięć minut, a drugi live tak samo, też to jest dwadzieścia pięć minut.
Tilly?
Ile Mona ma lat? Mówiłem.
Podnoszę tylko akwarium. Bardzo miło. Bardzo.
Następne pytanie.
W takim razie już pójdę. Na razie.
No, ale jutro będę. No, to, no, no spokojnie.
Patrz na to.
Jutro będę.
Przegląd oper mydlanych.
Ulubiony przegląd.
Nie, nie mam, nie mam.
Okay. Ooh, hey, your dog.
Nie mam mieć zwierzątka.
Nowy osiedlowy lekarz dni naszego życia.
Ani kotka, ani pieska i tak dalej.
Fajne zdjęcie. Dobrze wygląda.
Spoko, spoko.
Is this true?
Czy to prawda, że często piszesz własne kwestie?
Ale tam wiesz, zawsze możesz chwilę poczekać, no chyba że ci się śpieszy.
Tydzień temu Alex miała wypadek.
Mój ulubiony bokser yy, Canelo Saul Alvarez.
A ja powiedziałem, jeśli nie trafi do szpitala, to nie przeżyje.
Z Meksyku jest. Canelo Saul Alvarez.
Sprytnie. A nie boisz się, że rozzłościsz scenarzystów?
Idę, do zobaczenia. No hej, hej.
Nie pomyślałem o nich.
Do zobaczenia.
Scenariusz przychodzi pocztą.
Yy, witam Maja.
Ale punkty dla mnie to punkty dla serialu. Czyli punkty dla scenarzystów. O co tu się złościć? Sam piszę kwestie. Skubaniec. Napisz to, Gamot. Wpadam do szybu windy? Co to ma znaczyć?
A wy co? A wy co to za sport, koszykówka?
Ja tylko to robię.
No. A twój ulubiony koszykarz pewnie Kobe Bryant.
Jestem odnaleziony Franceschi.
Był.
Jasne.
Ten, jak on ma? LeBron. LeBron James.
Żebym to podpisał.
Witam, witam.
Na fabułę. Jak mogą?
Na szorcie jest.
Pójdę już. Przykro mi.
Monia teraz na ten, na chwilę wyszła.
Nie było ich tak wielu. Zwłaszcza w porównaniu do całkowitej ilości.
Bo tam e, właśnie kumpela przyszła. Chwilę po, pogadać.
Tylko ciekaw.
Mój Stephen Curry.
Dobranoc.
Ale to bokser czy koszykarz?
Najpierw powiedz, z iloma kobietami
Tam koszykarze to tam e, za bardzo nie, ogra- nie ogarniam, co tam jedynie Michael Jordan, e, Shaquille O'Neal, Kobe Bryant, LeBron James mm, i to wszystko.
Dwiema? Jak to możliwe? Przyglądałeś się w lustrze?
No i jeszcze Gortat, Polak.
Byłem z Barbrą od czasu liceum przez trzydzieści lat, a teraz jesteś ty. To razem dwie.
Mm. Ale ko- ko- kwasota.
Rzeczywiście.
Mm.
Pora spać, umyję zęby.
Co robisz? Piję herbatkę, no teraz już wypiłem.
Teraz twoja kolej.
A ten. Mm, I właśnie tam zerkam na serial Przyjaciele.
Wystarczy, że powiesz w okolicy ilu.
Tak, lubię.
Na pewno mniej niż jest w okolicy.
Stephen Curry. Ja właśnie dużo grałem w, w N B A, ale to w, na konsoli.
Jest czego. A jaka jest twoja magiczna liczba?
Ty znasz obie moje.
Tak, Maja, lubię cię.
Jesteś ty? Mam nadzieję, że nie liczysz od dołu.
Już, już odpowiedziałem.
Pete Carney, Barry i Paolo. Nasz włoski orzeszek. Jesteś zazdrosny? Z nim nigdy nie było mi tak dobrze. Serio? Nie sposób tego nazwać związkiem.
Wrzucenie?
Łączył nas tylko zwierzęcy seks. W myślach zabrzmiało to lepiej.
Cieszę się bardzo.
Nie spałem z twoją byłą. Tak by powiedział ktoś, kto spał. To jakiś obłęd. Przyszła zostawić akwarium i poszła.
Mhm.
A gdzie kumpel? Kumpel? Moja rybka, kumpel. Nie była.
Coś spada. Oglądalność, nie wiem czemu.
Nie zjechałeś.
Może, może jakoś.
Jest twoją dziewczyną. Łżesz jak najęty i jeszcze ukradł mi rybkę.
Może tam coś przerywa, może dlatego. Pozdrowi, podro, pozdrowię Sorę?
Posłuchaj.
Pozdrawiam Sorę.
Widzisz, co robię? Niezbyt to mądre. Zdejmę to z ciebie i włożę do kieszeni. Mandarynkę?
Męczy cię pogoń za ideałem?
W życiu nie znajdziesz szczęścia siedząc w domu.
Hmm? Hmm.
Chcesz każdym rządzić?
Wiem, że ja tu rządzę.
Masz
Yy, już lecisz? No dobra, no to papa, jak tak.
Świetnie się bawię, Diano, widzisz?
To pokochasz to trio.
Uff.
Przewrotny punkt zwrotny. Nowe odcinki. W sobotę i niedzielę o czternastej w Comedy Central.
Chyba zaraz restarcik zrobię, bo... Bo ma osób. Tylko mi, tylko mi pokazuje dwie osoby.
A jeśli się bawić, wiadomo, tylko jak szef. Bądź szefem swojego życia. Bierz przykład z przyjaciół. Od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej trzydzieści w Comedy Central.
O, teraz jedna.
Sponsorem programu jest Lisner.
Czekaj, jeszcze, jeszcze minutka i, i zrobię restart. Mhm.
To wielki dzień dla branży filmowej. Tysiące gości przybywa na galę rozdania nagród.
To prawda.
Gwiazdy tłoczą się na czerwonym dywanie.
Jem już ten.
Iście spektakularny widok.
Na miejscu już nawet nie, nie pamiętam.
Zgodnie z tradycją każdy ktoś, to znaczy coś, będzie dziś stanowił a tym samym dzban.
Nie mogę sobie przypomnieć. Bo tam rano wstałem i...
Tak właśnie Branża filmowa świętuje swoje sukcesy, a wraz z nią
Trochę popiłem, nawet nie pamiętam. Też się lubię.
Oscarowy weekend co tydzień w marcu.
To słuchajcie, to dobry starcik, zaraz wracam.